Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Migao i witam was na kolejnym odcinku z ciekawych nowości. W dzisiejszym filmie poruszymy sobie takie ciekawe tematy jak bonusowe nagrody w karnecie bojowym, nadchodzące sklepy z przedmiotami, jakie miały się pojawić, darmowe nagrody za nadchodzący event końcowy, nowe wycieki na temat samego eventu oraz parę zmian w nowej aktualizacji. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na 300 V-dolców, a z tego powodu, że nadal tak chętnie wpisujecie kod Migao2 w sklepie, dzisiaj do wygrania macie 300 V-dolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Migao2 w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, już dokładnie jutro, czyli 14 listopada, do gry ma zostać wprowadzona pierwsza wielka aktualizacja obecnego sezonu, która będzie z przerwą techniczną i wprowadzi dla nas ogrom zmian oraz nowości. Dzisiaj właśnie postaram się przedstawić wszystkie najważniejsze informacje w jej temacie, ponieważ poza tymi rzeczami, które przedstawiłem wam na tym ostatnim filmie o aktualizacji, pojawiło się kilka kolejnych, które serio warto poznać. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, mam dla was małą aktualizację co do mojego ostatniego filmu na kanale, w którym przedstawiłem wam informacje na temat sklepów z przedmiotami i wymieniłem wam tam listę wszystkich nadchodzących sklepów oraz ich zawartość. Jak się okazuje, tego samego dnia, w którym nagrałem ten odcinek, Fortnite postanowił zmienić sekwencję sklepów i zaczął wprowadzać inne przedmioty, o czym dał znać nam leaker Shina, więc wszystkie pozostałe sklepy również będą inne. Jednakże, jak jeszcze nie pamiętacie, to w zakładkach tych pojawiła się pewna zakładka, której nigdy nie było w grze i miała ona trafić zaraz następnego dnia po nowej aktualizacji i informacja ta nadal jest pewna, lecz nie wiemy, kiedy dokładnie pojawi się ona w sklepie. Może być tak, że skiny, o których była mowa w tej zakładce, zostaną udostępnione dopiero kilka dni później i nadal informacja ta potwierdza, że po nadchodzącej aktualizacji gracze otrzymają kolejne nowe skiny, które będą w sklepie z przedmiotami. Do tematu samej aktualizacji i nowości, jakie tam będą, przejdziemy sobie zaraz, ponieważ poza tym mam dla was jeszcze kilka informacji na temat możliwej darmowej nagrody za nadchodzące wydarzenia w obecnym sezonie i informacje o tym macie teraz w tle. A dokładniej, według leakerów w plikach gry znajduje się kolejny remix płyty muzycznej, tym razem jest to klasyczny remix, który przedstawia muzykę z obecnego rozdziału, która została przyspieszona i brzmi ona lekko inaczej niż ta podstawowa. No i teoretycznie nic by w tym nie było, gdyby inne osoby oraz nawet niektórzy leakerzy wskazywali, że może być to darmowa nagroda dla graczy za nadchodzące wydarzenia na żywo, tym bardziej, że nieraz Fortnite dawał nagrody w takich wydarzeniach. Głównie były to nagrody za samo uczestniczenie w wielkim evencie, a skoro będzie to pierwszy taki event od długiego czasu, to serio mogą pojawić się jakieś darmowe nagrody dla graczy i poza samą płytą spodziewałbym się jeszcze czegoś więcej. Oczywiście nie mówię tutaj o takich rzeczach jak skiny, plecaki, kilofy czy nawet lotnie, tylko bardziej jakieś emotki rzucane, graffiti, właśnie takie płyty muzyczne czy coś w tym stylu, bo byłyby to ciekawe pamiątki dla osób, które w tym uczestniczyły. Obecnie temat ten nie jest pewny, dlatego też nie chcę jakoś bardzo tutaj o nim rozmawiać i więcej szczegółów w tym temacie pojawi się zapewne w najbliższym czasie, lecz pamiętajcie, że samo wielkie wydarzenie odbędzie się już za dokładnie 19 dni. Tak więc informacje w jej temacie mogą pojawić się dosłownie w każdym momencie i przykładowo teraz, gdy nagrywam ten odcinek, pojawiła się kolejna informacja, że może być to serio darmowa nagroda za nadchodzący event, lecz nadal nie jest to pewne na 100%. Pozostańmy sobie jeszcze przy temacie wielkiego wydarzenia, ponieważ w jego temacie znalazłem dla was kilka kolejnych informacji, które tym razem podałem wam na wczorajszym filmie, lecz wspomniałem wam tam, że jest to zwiastun nowego rozdziału 5. Dla przypomnienia, to Leaker Shina 2 dni temu wstawił taki post na Twittera, w którym napisał zwiastuny rozdziału 5, a dalej wypisał nam tekst, który Fortnite wysłał podobno do niektórych twórców i co ciekawe zawarli tam bardzo ciekawe informacje. Między innymi wspomnieli tam oni, że Fortnite zmieni się w tym roku i po obecnym sezonie wszystko będzie jeszcze bardziej ekscytujące, a zaś dalej przedstawili dość ważną informację, w której napisał wielki wybuch zaraz po obecnym OG Fortnite. Nie wiadomo niestety, o co dokładnie chodzi z wybuchem, lecz niektóre osoby nawiązują tutaj do wielkiego wydarzenia, które ma zakończyć obecny rozdział i twierdzą, że na wyspie dojdzie do jakiegoś wielkiego wybuchu, który wprowadzi nas do nowego rozdziału. Teoretycznie, jeżeli spojrzymy sobie na ostatnie wycieki i przypomnimy sobie, że według niektórych leakerów końcówka nadchodzącego eventu ma być podobna do tego eventu w sezonie 10, a to właśnie tam rakieta uderzyła w punkt zerowy, powodując wielki wybuch. Co też ciekawe, według wiadomości od Dr. Sloan przy wehikule, nadchodzące wydarzenie będzie polegało na ewakuacji, więc jeżeli połączymy fakt tego, że ma nastąpić jakiś wielki wybuch i informację o ewakuacji, to będzie to oczywiście ewakuacja przed tym wybuchem. Obecnie nie wiemy, co może spowodować ten tak zwany wielki wybuch, lecz dla przypomnienia, na koniec tego sezonu na wyspie będzie wielki meteor, wyspa Kevina z punktem zerowym, z którego będzie pobierać energię oraz sama rakieta przybysza i wehikuł czasu. Jeżeli połączymy sobie te wszystkie rzeczy w jedną całość, to naprawdę ciężko jest powiedzieć, co może się wydarzyć i tak naprawdę wszystkie te rzeczy, które będą na wyspie, będą mogły spowodować wybuch, który przeniesie nas do nowego rozdziału. Teraz jednak pozostawmy sobie już te tematy i przejdziemy sobie do tematu samej aktualizacji, ponieważ to właśnie ona zostanie wprowadzona do Fortnite'a już najprawdopodobniej jutro, maksymalnie w środę, a wraz z nią w plikach gry pojawi się sporo nowości. My gracze znamy już większość z nich i przedstawiłem wam je na dokładnie tym filmie tutaj i głównie wspomniałem wam tam, że po tej aktualizacji pojawi się sporo wycieków na temat kolejnego rozdziału, jak i wydarzenia, o którym mówiłem wam wcześniej.
Sama aktualizacja będzie jedną z dwóch, jakie będą w tym sezonie, więc Fortnite na pewno wraz z jej wydaniem wprowadzi jakieś pliki na te dwa nadchodzące wydarzenia w grze, więc można się ich spodziewać i poza tym wiemy, że będą tam nowe skiny. Głównie dlatego, że tak jak wspomniałem wam wcześniej, wyciekła jedna zakładka sklepu, która jest całkowicie nowa, więc będzie miała jakieś nowe skiny, a żeby to było mało, już w nadchodzący czwartek gracze otrzymają kolejne bonusowe nagrody w karnecie bojowym. Osoby, które jeszcze nie pamiętają, to w karnecie bojowym w zakładce bonusowe nagrody są jeszcze trzy ukryte przedmioty i w ostatnich dniach w internecie pojawiło się takie zdjęcie, które niby przedstawia te nagrody, lecz samo zdjęcie jest fejkowe. Wspominam wam o tym tutaj, bo post z tą informacją zyskał prawie 1 milion wyświetleń na Twitterze, a my nadal nie znamy nagród, jakie tam się pojawią, więc obecnie musimy wyczekiwać, bo nawet likerzy nie wiedzą, co tam będzie, lecz wszyscy stawiają, że pojawią się tam kolejne style dla skinów z karnetu bojowego. Co do pozostałych rzeczy, jakie wprowadzi ta aktualizacja, a o nich wam jeszcze nie wspominałem na tym ostatnim filmie, to przykładowo to, że po tej aktualizacji, tak samo jak po każdej wcześniejszej, mogą pojawić się kolejne nagrody dla wszystkich graczy. Fortnite w ostatnich sezonach co aktualizację wprowadzał jakieś nagrody dla nas i w tym sezonie, mimo tego, że trwa on tylko miesiąc, raczej na pewno z tego nie zrezygnują, więc jak najbardziej można się spodziewać, że gracze coś tam otrzymają. Poza tym wszystkim można się spodziewać, że w grze pojawi się jakaś nowa współpraca, tym bardziej, że na start obecnego sezonu dosłownie żadna, ale to żadna się nie pojawiła i temat ten również nie jest pewny, ale jak zawsze można się go tutaj spodziewać. Na dodatek po tej aktualizacji poza tymi nowymi skinami gracze otrzymają wszystkie kolejne zakładki sklepu, jakie pojawią się w najbliższych dniach, więc również warto je obserwować, bo mogą się tam pojawić skiny, których dawno tutaj z nami nie było. Jeżeli interesują Was pozostałe nowości o tej aktualizacji, to sprawdźcie sobie dokładnie ten odcinek na kanale, bo to właśnie tam tak szczegółowo omówiłem te informacje o wyciekach na event, wyciekach na rozdział 5, czy nawet o paru nowościach. No i pamiętajcie, co jest naprawdę bardzo ważne, że ta aktualizacja nie wprowadzi dla nas kolejnego sezonu, ponieważ sezony trafiają w czwartki, co też wytłumaczyłem wam na tamtym filmie, a kolejny odcinek o aktualizacji będzie już jutro, gdy trafi ona ogólnie do Fortnite'a. Na sam koniec dodam, że z samej aktualizacji najprawdopodobniej nie pojawi się live rano i live pojawi się dopiero wieczorem, ale takie stuprocentowe potwierdzenie dam wam na dzisiejszym live'ie wieczorem, tak więc wpadajcie, jeżeli chcecie poznać tą informację. No i na sam koniec pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. Pamiętajcie też o kodziku Migao2, tak jak te osoby na początku i widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!